Hej, tu Litka z wydawnictwa Albatros. Dzisiaj przedstawię Wam znakomitego autora, prawdziwego mistrza narracji, Roberta Harrisa. Nikt tak jak on nie potrafi ożywić historii. Książki Harrisa są napisane z werwą, a jego znakiem rozpoznawczym są pełne napięcia i nieoczekiwanych zwrotów akcji historie. Wszystkich fanów powieści sensacyjnej ucieszy fakt, że już dwudziestego dziewiątego września premierę ma jego najnowsza książka V dwa, w którym fakty związane z jednym z ostatnich zrywów wojennych nazistowskich Niemiec przeplatają się z fikcją literacką. Listopad tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Niemcy stoją w obliczu klęski militarnej. Jedyną szansą na odwrócenie biegu wydarzeń jest cudowna broń Hitlera V dwa. Niemiecki konstruktor rakiet i brytyjska porucznik stoją po dwóch stronach frontu. Ich drogi nie powinny się przeciąć, lecz los płata czasem dziwne figle. Kluczowy moment drugiej wojny światowej. Szpiedzy, zdrajcy, kochankowie. Ta książka zapewni Wam niesamowite napięcie. Ale to nie wszystko. Od dwudziestego dziewiątego września w sprzedaży znajdziecie również wznowienia jego trzech świetnych thrillerów. Enigma to szpiegowski thriller wojenny o łamaniu przez Brytyjczyków kodów najsławniejszej maszyny szyfrującej. Kryptolodzy, walka z czasem, próba ocalenia tysiąca żołnierzy. Nie będziecie mogli się od niej oderwać. Kolejne wznowienie to Konklawe. Współczesny thriller rozgrywający się za zamkniętymi drzwiami kaplicy Sykstyńskiej. stu siedemnastu kardynałów z całego świata w ciągu następnych siedemdziesięciu dwóch godzin będą musieli dokonać wyboru. Jeden z nich stanie się najpotężniejszym przywódcą duchowym na ziemi. Jaki będzie ostateczny wynik głosowania? Przekonajcie się sami. Archangielsk to powieść sensacyjna, w której Harris w idealnych proporcjach łączy fikcję z faktami historycznymi. Tym razem autor przenosi nas do Rosji, gdzie głęboko skrywana tajemnica Stalina może mieć zgubne skutki dla całego świata. A dla fanów seriali mam świetną informację. Już niedługo na platformę Netflix trafi serial na podstawie książki Harrisa Monachium. Powieści Roberta Harrisa są nieprzewidywalne, pełne zwrotów akcji i szokujących wątków historycznych, które trzymają czytelnika w ciągłym napięciu. Tych książek z pewnością nie możecie pominąć.